Dzień dobry bardzo w Radiu ZET.
Poranek, dzień dobry bardzo, bez szer to poranku w ogóle nie ma. Za 7 minut godzina 9, dzień dobry bardzo, Radio ZET, a w sobotę o 20 niektórzy włączyli telewizyjną dwójkę.
Żeby sprawdzić, co tam się dzieje nowego. I właśnie my teraz, jak zawsze w poniedziałek, gościmy jeden z głosów z The Voice of Poland. Tym głosem jest dzisiaj głos Sandry. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry.
Już można się odzywać. Sandra ma fantastyczny głos. Jesteś świeżo po bitwie.
Tak, w ostatnią sobotę odbyłam bitwę.
Opowiadaj. Opowiadaj, bo wiesz, jakoś tak myślę sobie, że sporo ludzi śledziło to, co się działo na boisku i <laughs> może niekoniecznie wszyscy wiedzą, na czym polegała twoja bitwa.
No, stoczyłam pierwszą zawodową <laughs> bitwę na ringu, można powiedzieć.
Mhm.
Moją przeciwniczką była Marta Fedyniszyn.
A, Fedyniszyn, bo ja myślałem, bo ty jesteś Sandra Rusin, myślałem, że będzie Marta Lis.
Żart Marka.
Puchar tygodnia.
Tak, mamy dźwięk z bitwy?
Tak, oczywiście, posłuchajmy. To ty?
To ja. To już Marta.
Nie, to ta pierwsza lepsza.
<laughs>
To już kwestia gustu.
Mhm.
No i jak sobie radzisz emocjonalnie z tym, że tam jednak jest rywalizacja i trzeba pokonywać osoby, które często zdążyło się polubić na przykład?
W pierwszym momencie sama nie wiedziałam, jak to rozegrać. Może wyszłam trochę za bardzo na pewną siebie, ale później, jak już spędziłam kilka dni z Martą, to faktycznie się polubiłyśmy i chciałam, żeby to bardziej był duet niż walka.
Mhm. Ale to musi być walka, bo na tym polega ten program.
Tak.
No właśnie, mimo wszystko jednak była to walka, nie?
Mhm.
Aha, i mówisz to smutnym głosem, że wygrałaś.
Nie, no bardzo się cieszę, taki był zamiar, prawda? Po to tam przyszłam do programu.
Jeżeli masz problem w rywalizacji z tymi osobami, które uczestniczą w tym programie, to możesz u nas potrenować, bo tydzień temu była Natalia Bajak, kojarzysz?
Tak, kojarzę.
I Natalia zaśpiewała nam nowe dżingle, nagrała nam nowe dżingle programu Dzień Dobry Bardzo. Posłuchaj.
Ajajajajajajaj. O, dzień dobry bardzo w Radiu ZET.
I tutaj obok mamy takie studio nagraniowe. Jeżeli byś chciała zrobić to lepiej, ewentualnie,
<laughs> To zapraszamy cię do naszej bitwy takiej nieformalnej.
to zapraszamy.
Dzień dobry bardzo. Na żywo też to możesz zrobić. Piszesz się na zaśpiewanie?
Pisze się, oczywiście.
To już, Justa, mamy dżingielek jakiś? Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry bardzo w Radiu ZET, tak?
W Radiu ZET. To najpierw gra Justyna,
Tak, dzień dobry bardzo w Radiu ZET.
Dzień dobry bardzo w Radiu ZET.
Bo to są nasze stare i chcemy mieć nowe, rozumiesz?
no i teraz ty, Sandra. Próbuj.
3, 4. Z taśmą profesjonalną poproszę. 3, 4.
O, dzień dobry bardzo w Radiu ZET.
No i poszło, super. Dziękujemy ci bardzo. Studiujesz na technologii żywności?
Tak, czwarty rok przede mną.
I jaki masz ulubiony przedmiot?
Ulubiony przedmiot? Myślę, że <laughs> Nie do końca.
Wieprzowina. Co? A
To są wyobrażenia Marka na temat studiów na technologii żywności.
jakie tam macie w ogóle przedmioty? Warzywa?
Na przykład ulubiony przedmiot gospodarka energetyczna, wodna i ściekowa.
No i co, szczęka ci opadła?
No, ta ściekowa szczególnie. Tutaj mi bardzo opadła.
Ale na tym roku mamy na przykład przedmiot taki jak warzywa i owoce.
No mówię.
O.
Ale wieprzowiny nie miałam.
<laughs> Nie ma. A. No dobrze. Może na którymś tam roku jeszcze później.
Może.
Sandra Rusin, trzymamy za ciebie kciuki. Wszystkiego dobrego. The Voice of Poland zawsze w sobotę, telewizyjna dwójka, godzina 20. A na koniec, no bo na razie mamy nagrany tylko ten dżingiel Natalii Bajak, ale za tydzień jak nagrasz nowe, to pewnie będziesz kończyła rozmowę ty. Teraz Natalia Bajak jeszcze. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzień dobry bardzo. Dzień dobry bardzo.